Bo ludzie myślą, że ja nie wiem, na przykład, że ja s- chciałem zniszczyć Bartoszowi karierę streamerską i życie, dlatego że go nienawidzę. Błąd. Po prostu dobrze się bawię, jak komuś nie wychodzi. Ale niekoniecznie chodzi o to, że personalnie go nienawidzę.
Kiedy Xayoo zrozumie, że nie jestem ani dla niego zagrożeniem, ani konkurencją. Mam trzy ka widzów, jestem w swoim prime, to są moje złote czasy. I co ważne, moi drodzy, ja mam swojego wroga prawdziwego i walczę z niepraworządnością w szachach. I to, że Xayoo ma dwadzieścia tysięcy widzów, szczerze mnie cieszy. Mamy różną widownię i mam nadzieję, że będzie taki dzień, kiedy Marcin spojrzy sobie w lustro i pogodzi się z, tam, z tym, że jest królem Twitcha i będzie miał we mnie wyjebane. Bo tak mnie ciągle podgryza, dzieci dalej mnie atakują. Ale jakby to nie zmienia mojej pozycji w internecie, która jest stabilnie chujowa, ale wystarczająco, żeby się z tego utrzymać. Więc Marcin, tak do ciebie wiadomość. Nie musisz mnie już jebać. Obiecuję, że nie będę miał więcej widzów. Wyjebane we mnie. Możemy razem wiele osiągnąć, nie wchodząc sobie w drogę.